Yeah. June. Uh.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony vuhaj i gramy, gramy sobie w Tomb Raidera. Tak mówiłem, że nie będę w tego nagrywał już, aczkolwiek poprawili wreszcie komunikację. To znaczy nie wiem, kiedy poprawili, bo w ramach tego, że w ramach tego, że wracam dokończyć serię Tomb Raidera, yy, stwierdziłem, że warto zajrzeć także do multiplayera. Dobra. I gramy właśnie w misję ratunkową. Jestem Solari i musimy, nie po, musimy dopuścić, nie dopuścić raczej do tego, aby nasi przeciwnicy zebrali medykamenty, które pozwolą im wygrać grę i wyleczyć się. Tak właśnie patrzę, gdzie oni idą. Są tam. Dobra, zabite. Gdzie oni są jeszcze? Ja sobie tak stoję w sumie na pałę. Mogę zaraz zginąć. Przyjemnie się gra w, w tą grę po tych poprawkach wszelakich, aczkolwiek nie uniknęła ona, nie uniknęła ona kolejnych błędów, jak jakieś błędy wyszukiwania gry, czy, czy wywalania. Idziemy tam po nią. Dzień dobry. Dziękuję. Muszę sobie, o właśnie, przeładować broń. I spróbujemy wyjść w przeciwników. Gdzie oni są? Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj jest. Widziałem. Idę. Dobra. No chodź. O nie. Nie. A, i tak zniszczyłem ich. Kurczę, to było, to było słabe z tego względu, że amunicji mi zabrakło. Ach. Amunicji, właśnie, ale mam nadzieję, że się trochę popodpalali. Tak, spaliłem Corsi. O, rety, nie zdążyłem przeczytać. O i Wiktorię też. Pięknie. Dobra, ciśniemy dalej. Jest nas czwórka na serwerze, z tego co pamiętam. No mało osób w to gra niestety, ale są sytuacje, kiedy można spotkać ich więcej. Wtedy jest naprawdę niezła akcja. Kiedy się zbierze dużo osób i dużo ciężej się gra niż teraz. Bo musimy iść po to.
Dobra, zginiesz. Dobra. Mm, to był kill za kill. Jakoś dziwnie stanąłem, nie mogłem się poruszać zbytnio. No samuraju. Dobrze. No szybciej, odrodzimy się za trzy, dwa, jeden, zero. Jedziemy dalej. Tarcza ochronna się skończyła. Egzekucja, zabójstwo, super. Cała drużyna dostaje punkty przez to. I bardzo dobrze. O, tu, są, tu jest amunicja, muszę pamiętać. Na tej mapie nie grałem? Nie grałem jeszcze. Jakoś tak się trafiało, że dużo zimowej mapy było. Spokojnie. Musimy pamiętać, że tutaj nie wolno... Ale lagi. Naprawdę. Dobra, przeładuję. Idę. Bo ja widzę, że tam, tam się chcą poleczyć. Nie ma. No i zginiesz. Dobra. Ajajaj, padłem ofiarą nękania szczurasa. On mnie drugi raz zabił. Myślałem, że się uda go zabić. Za mało życia miałem. Nie ma tutaj typowych osłon, co mnie trochę boli. Niby można kucać, ale mnie się jeszcze nie udało. Dobra, idziemy, idziemy odzyskać. Dobra, zdobyliśmy punkty. Spokojnie. Bez panikowania. Trzeba podejść, bo jeszcze przeciwnicy mogą gdzieś tu być. Tam są teraz medykamenty. Nie, nie, nie. Spokojnie. Tu jest koleś. Idę po niego. No, giniesz. Teraz zezowałem, przyznaję się. Trzecia broń. Zmienimy amunicję. Ajajajajaj. No i padłem. No tak to jest. Strzelba jednak na krótki dystans jest lepsza. Odzyskali. A, niedobrze. Zostały cztery minuty do końca rundy. Mam nadzieję, że się uda. Hmm, mają tylko jeden medyka. No i koleżanka jeszcze.
No nie mogę trafić. Dobra. Tak, pomogę ci. Aj, zabili mnie. No niestety do dwóch leżących nie warto podchodzić. Awans na jedenasty poziom, pięknie. Bardzo ładnie. Mnie się to podoba. Wow. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. O. Spokojnie. Zabijemy, zabijemy. Idziemy, idziemy. Dobra, ale... Ach. O, dostałem achievement. Um, porażka, niestety. Donieśli pięć? Niemożliwe. Hmm, nie, dobrze. Bardzo niedobrze. A szkoda. Tu widać, że Corsis coś mówił. Ale chyba była zmiana drużyn, bo on był po przeciwnej. Jedenasty poziom, złośliwość. Ciekawe co to daje. Fałszywe pudełka amunicji. Też ciekawe co to jest. Pewnie jakiś taki ee, bajer. Zostały nam trzy rundy. Ee, jedna runda to jeden odcinek.